Cześć, z tej strony Bricksphere i wracamy do Was z kolejnymi dziesięcioma figurkami, które myślimy, że muszą powstać z LEGO Star Wars. Zanim zaczniemy, zaproszę nas... Zanim zaczniemy, zaproszę Was na naszego Discorda, na którym właśnie skończyła się ankieta na waszego ulubionego Jedi, no a rzeczy tam będzie się dziać więcej i więcej, więc serdecznie Was tam zapraszamy. Pamiętajcie oczywiście o subskrypcji, lajkowaniu, udostępnianiu. Jeśli macie kilka groszy, to bylibyśmy bardzo zadowoleni, jeśli zdecydowalibyście przekazać je nam. I bez przedłużania już zaczynamy nasz materiał.
A pierwszą postacią, którą chcielibyśmy zobaczyć, byłby Krrsantan. Jeśli wymówiłem to źle, wybaczcie, w każdym razie chodzi nam tutaj o tego czarnego, łukiego łowcę nagród, którego widzieliśmy w finałowych odcinkach Księgi Boby Fetta. Postać ta wyglądała niesamowicie, zapadała w pamięć i zdecydowanie wyróżniała się z tłumu. Dodatkowo LEGO dosyć dobrze radzi sobie z odlewami Łukich, co chociażby widzimy po Tarfulu, czy naprawdę solidnie wyglądającym nowym Chewbacce. Nie mówimy o tym brickbuildowym, którego wszyscy nienawidzimy. Są też customy, które pokazują, że da się od-, wykonać taki odlew. Dodatkowo moglibyśmy dostać całkiem ciekawy zestaw właśnie z nim oraz z tym takim pajęczym czołgiem pajków, czy nawet Mando na rankorze. Możliwości jest wiele, w każdym razie ta figurka na pewno prezentowałaby się świetnie w każdej kolekcji.
A kolejną pozycją na naszej liście będzie Jedi Yaddle, czyli ta druga y, członkini rasy Jody. I o ile ta postać nie pojawiała się aż tak często, to myślimy, że jest to postać na tyle ważna i charakterystyczna, że powinna ona postać właśnie w wersji LEGO. No cóż, jest to jedna z trzech teraz, czyli bardzo niewielu przedstawicieli tajemniczej rasy Jody, co sprawia, że jest naprawdę wyjątkowa. A jeśli chodzi o okoliczności, ja w jakie moglibyśmy je wsadzić, no to chyba byłaby to tylko i wyłącznie scena z Tales of the Jedi, gdy pojedynkowała się ona z hrabią Dooku. Tutaj spoiler alert trochę <laughs> spóźniony, ale myślę, że wszyscy już oglądaliście to. Jedną inną opcją byłaby może sala Rady Jedi. Dodam jeszcze, że właściwie dość łatwym byłoby stworzenie tej figurki, no bo od Jody różni się ona bardzo niewiele.
Kolejny na naszej liście, również związany z Republiką i, i jej schyłkowym okresem, będzie Strażnik Senatu, aczkolwiek nie chodzi nam tu o tych, których LEGO wykonało, czyli o komandosów Senatu, tylko o tą starszą wersję tej gwardii, czyli tych bardziej przypominających imperialnych czerwonych strażników. Mają oni takie hełmy trochę podobne do greckich z pióropuszem i takim bardzo fajnym wycięciem.
Bardzo dobrze by się to prezentowało na figurce. Byłby to dosyć trudny do zrobienia odlew, zdajemy sobie z tego sprawę. Natomiast customy pokazują nam, że się da. Dodatkowo LEGO już dużo razy podejmowało się chociażby w hełmach rzymskich, y, takich całkiem udanych pióropuszy, więc bez problemu by to zrobili. Ewentualnie mogliby wprowadzić tą troszkę późniejszą wersję, czyli bez tych takich podwójnych kołnierzy, tylko z tym takim pojedynczym, wystającym, y, grzebieniem. Już bez czarnych piór, to byłoby nieco prostsze do zrobienia. W każdym razie chcielibyśmy dostać właśnie taką figurkę z jakimś takim granatowym albo niebieskim płaszczem. Raczej rzadko w tym kolorze dostajemy peleryny w Star Wars, więc byłoby to dosyć ciekawe. No i oczywiście zestawem, który mógłby być do niego dołożony, byłaby na przykład sala kanclerza, wtedy jeszcze nie znanego imperatora. Dwóch takich jegomości mogłoby stać przed wejściem, w środku mielibyśmy jakąś taką małą salkę i mogłoby to być w serii dioram, bo ubolewamy nad tym, że nie dostajemy takich porządnych dioram z Clone Warsów albo z epizodów jeden trzy.
A propos takich dioram, chociaż może byłby to bardziej pełnoprawny zestaw, i a propos ciężkich y, moldów, to następnymi naszymi dwoma pozycjami na naszej liście, bo tutaj w jednej pozycji przedstawimy dwie postacie, którymi będą Tiplee i Tiplar, czyli siostry bliźniaczki Jedi, z których jedna zginęła na Ringo Vinda, na pierścieniu właściwie Ringo Vinda, podczas jednym, jednej z potyczek podczas wojen klonów. No i jak widzicie na ekranie, jej włosy nie byłyby wcale niczym łatwym do odtworzenia przez LEGO. Jednak myślę, że jakaś dość mocno uproszczona wersja tego, tej właśnie fryzury, że tak to nazwę, byłaby możliwa dla LEGO do zrobienia. Dla przykładu mamy tutaj w wersji, w serii y, minifigurek Dungeons and Dragons postać o właśnie takich rozłożystych, skomplikowanych ozdobach na głowie. Zatem LEGO po raz kolejny udowadnia, że jest w stanie robić takie rzeczy. No i dostalibyśmy tutaj oczywiście dwie siostry w możliwe, że akompaniamencie na przykład naszych żołnierzy klonów. Mógł, mógłby być tam Tap, czy mógłby być tam również Fives, klony z pięćset jeden, być może Anakin, no i na przykład Komandor Doom. To by było ciekawe, ale to zostawimy sobie na inny materiał, który będzie stricte o klonach.
Natomiast teraz przejdziemy do może nie do końca figurki, ale jednak odlewu, który widzieliśmy już nieraz w LEGO, a mianowicie mówimy tu o Zero Hacie, czyli kolejnym z rodziny Huttów. Do tej pory dostaliśmy tylko, dostaliśmy tylko Jabbę, co jest trochę słabe, patrząc na to, że wystarczyłoby zmienić print na tym odlewie, który zarówno w starej wersji, jak i w nowej wygląda naprawdę w porządku. Stara była nieprintowana, ta nowa z nadrukami wygląda znacznie, znacznie lepiej. Więc tutaj Zero musiałby być pomalowany na fioletowo oraz miałby takie żółte tatuaże, zielone oczy. Zresztą jak Zero wygląda, wszyscy wiemy. No i tu marzyłby mi się, marzyłaby mi się scena jego aresztowania z animowanego filmu The Clone Wars, gdzie mieliśmy do czynienia z gwardią Coruscant, gdzie klony z pomocą Padme Amidali i C trzy P O, z tego co pamiętam, dokonali aresztowania Zero w jednym z jazzowych klubów na Coruscant. Całość wyglądałaby całkiem w porządku, no i taki, niebie-, i taki fioletowy hat na pewno urozmaiciłby dostępną na ten moment rodzinkę.
Następna postać, a może i nawet dwie, yy, czy w sumie właściwie może być ich więcej, yy, będzie pochodzić stricte z Clone Warsów i będą to Lurmeni, których obserwowaliśmy w odcinkach właśnie Clone Warsów, gdzie Jedi, drużyna Jedi rozbiła się na planecie Maridun i tam właśnie spotkali takich kosmicznych krewnych króla Juliana, są dość podobni. No i nazwane postacie tutaj to można by wymienić Tiwatka, czyli to był dowódca tego plemienia oraz jego krewny Waktu. Widzieliśmy ich już w grze LEGO Star Wars trzy D Clone Wars, więc moldy już jako takie istnieją. Trzeba było je tylko przenieść do fizycznego świata. Jak wiecie, jesteśmy koneserami Clone Warsów, no i również ciekawych kosmitów, które właśnie LEGO nam prezentuje, więc nas by bardzo uradowała taka postać, czy kilka ich w wersji LEGO Star Wars, w wersji LEGO fizycznej. No i oczywiście zobaczylibyśmy ich pewnie w ich wiosce, czy też w zestawie z tym, z tą y, bronią admirała Lok Durta, która miała tą wioskę właśnie zniszczyć. Jest to materiał na całkiem ciekawy zestaw, no i również mógł być tam Bly może, ale to również zostawimy na inny materiał.
Natomiast na miejscu przedostatnim postać, na którą pewnie czekaliście już od dłuższej chwili, czyli Duchess Satine. Jest to jedna z takich drugoplanowych, ale powracających do nas dosyć często postaci z Clone Warsów, ukochana Obi-Wana, dla której byłby gotowy opuścić Zakon Jedi, a to jest y, tytuł, którym naprawdę warto się pochwalić, ponieważ Obi-Wan, jak wiemy wszyscy, plus jak wiedzą członkowie naszego serwera, jest ideałem, jeśli chodzi o cnoty Jedi. W każdym razie Duchess mogłaby być albo zaprezentowana w tym swoim bardziej cywilnym stroju, czyli tym takim czerwono-różowym, albo mogłaby być w tym takim reprezentacyjnym, z takimi rulonikami, nie wiem jak to nazwać, taką potężną koroną i kolczykami. Mold, te, mold tego hełmu, tej korony byłby bardzo wymagający, ale jednak prezentowałby się niesamowicie. No i moglibyśmy też dostać Satine z tych ostatnich chwil jej życia, kiedy uciekła z celi razem z Kenobim w tym takim zwykłym, dosyć jak na nią, czarnym stroju. No i tu, jeśli mówilibyśmy właśnie o tych ostatnich chwilach Satine, no to widzielibyśmy jakiś taki mały zestaw, gdzie byłby Kenobi w zbroi Mandalorianina, Duchess Satine i może jakiś dwóch, trzech mandaloriańskich strażników. Taki zestaw w stylu ucieczki Grogu ze świątyni z Kelleranem, czyli cztery fajne figurki i jakieś tło do tego, na przykład taka energetyczna niebieska tarcza imitująca cele.
A ostatnią figurką na dziś, którą sobie omówimy, byłby przedstawiciel zygeriańskiej rasy, czyli tych kotowatych mm, handlarzy niewolników. Mogłaby być to albo ich królowa, albo ten nadzorca, który dość srogo pobił Obi-Wana. W każdym razie jakiś przedstawiciel tej rasy by był właśnie ciekawy w wersji LEGO. Nie byłaby to jakaś bardzo ciężka figurka do zrobienia, a jak wiecie, my zawsze nowych, ciekawych kosmitów od-, przyjmujemy z otwartymi rękoma i tutaj właściwie nie można za wiele o nich więcej powiedzieć. Jeśli chodzi o jakieś zestawy, w których mogliby się pojawić, to właściwie jest ich całkiem dużo. Mogłaby być to y, chociażby sala tronowa tej królowej, gdzie Anakin próbuje swoich, swojego, swojego szczęścia w uwiedzeniu jej. Mogłyby, <coughs> mogłaby być to ta sala również, gdzie odbył się pojedynek Obi-Wana z tym nadzorcą, albo chociażby scena, gdzie bohaterowie są pojmani i pracują w kopalni. Naprawdę jest dużo możliwości, no bo tych odcinków było kilka. Byłaby tu szansa na ciekawe nakrycia głowy i broń, co, co bardziej, co warte wspomnienia. Jak pamiętamy z Bad Batcha, Omega przywłaszczyła sobie jeden z łuków zygeriańskich, no a również nowa, nowy rodzaj broni byłby czymś ciekawym.
No i to by było na tyle. Oczywiście w komentarzach czekamy na wasze propozycje figurek, na które czekacie. Następny odcinek, który zrobimy, będzie stricte poświęcony klonom, gdyż gdybyśmy je tu wpletli, to zajęłyby one większość czasu, więc postanowiliśmy zrobić dedykowany odcinek o klonach, których potrzebujemy w LEGO Star Wars. Zbierzemy propozycje, pomyślimy i wypuścimy. Chcielibyśmy tutaj też bardzo podziękować Mańkowi z Discorda, który odpowiada za techniczną stronę głosowania na ulubionego Jedi. W tym momencie głosowanie jest już zakończone. Wydaje się, że wygrał Obi-Wan Kenobi. Jeszcze raz dzięki za organizację tego i jeśli chcielibyście wziąć udział w podobnych wydarzeniach w przyszłości, dołączajcie na naszego Discorda, link znajdziecie w opisie oraz w opisie kanału. Na ten moment od nas to wszystko. Pamiętajcie o lajkowaniu, subowaniu, udostępnianiu naszych treści, a jeśli macie wolną złotóweczkę, możecie nas wesprzeć. Niech moc będzie z wami.